Hej siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej przygody z NBA 2K16 i już na sam początek, jak widzicie, przechodzimy do trybu MyPark, którego jeszcze no nigdy nie włączałem, nie graliśmy jeszcze w tym trybie, tak więc mamy trzy drużyny na początek do wybrania. Jest to Old Town Flyers, River Rough Riders City albo Sunset Beach Ballers. No ja, że lubię bujać w obłokach, wybieram Old Town Flyers i będziemy teraz latać cały czas bardzo wysoko właśnie w tej drużynie. Tak więc na początek sobie właśnie zagramy taki meczyk 3 na 3 w MyPark, czyli to jest, tak może powiem co to jest, to jest taki po prostu no, mój park, gdzie mogę sobie potrenować swoje umiejętności z innymi graczami online, ale to są gracze, którzy tylko mają swoje postacie w trybie mycareer. Tutaj widzicie, mamy też poziomy, ja mam oczywiście poziom pierwszy, gdyż jeszcze nigdy nie odpalałem tego trybu. No i gramy sobie właśnie 3 na 3 do 21 punktów. Więc jak na razie mamy tutaj 2-2, tutaj dobre moje podanie, no i jest pierwsza asysta i już wygrywamy 4-2. Ja może jeszcze tak tylko przypomnę, że w poprzednim odcinku mieliśmy, tutaj zbióreczka, mieliśmy debiut w NBA, ależ podanie, czy będzie z tego asysta? Nie będzie, ale szkoda, fantastyczne podanie naszej postaci. Tak, przypomnę, że był debiut w NBA, debiut w nowym zespole w drugim sezonie naszej przygody z NBA. A i tutaj chciałem wsadzać piłkę, zostałem zblokowany i ocena tutaj spada bardzo boleśnie z powrotem do C+. Dostałem piłkę, jest wycofanie do Fiano Somana, ależ trójeczka, pięknie. Wysoki zawodnik, ale bardzo dobrze ma ułożoną rękę, jeśli chodzi o rzuty za 3. I znowu on! I aj, ja już chciałem krzyczeć, że będą punkty. Ja tutaj osamotniony jest perfect release, tak więc no nie może być inaczej jak kolejne punkty. Tak więc wygrywamy już 12-9, tutaj świetny przechwyt. No i nie pozostało mi nic innego, jak po prostu wsadzić tą piłkę do kosza. No wsadu może nie było, ale też nie było najgorzej. Oddałem piłkę Windaolo i są punkty, jest asysta. Tak więc tak, może skończę tą swoją myśl, że mieliśmy debiut, w którym no może nie błyszczałem jakoś, nie wiadomo jak, no ale to był dopiero pierwszy mecz. Tak więc jeszcze naprawdę dużo przed nami, mamy tutaj aż 82 mecze przecież, no i jeszcze playoffy oczywiście na koniec sezonu. Co lepsze, Będziemy mogli mieć wpływ na to, jak nasza drużyna będzie się spisywać w całym sezonie, bo przecież w tym pierwszym sezonie mieliśmy do rozegrania tylko 8 spotkań, no a teraz się już ten sposób rozgrywania ligi zmienił, że już rozgrywamy każde spotkanie, no i przeżywamy cały sezon dzień po dniu. Tak więc wybieramy, a to już koniec meczu, proszę bardzo, 19-21, przegraliśmy. Z tego co pamiętam, wygrywaliśmy 19-13, no ale nie udało się wygrać. Za to spotkanie dostałem 146 monet. No i jeszcze tutaj no, jakieś 20% poziomu drugiego mi wbiło, tak więc no myślę, że będziemy już wracać z tego parku. Jeszcze tutaj zobaczmy właśnie jakie te poziomy można wbijać. No to mamy 5 poziomów: Rookie, później Pro, All Star, no i Legendę. Oczywiście będę się starał wbić Legendę, no zobaczymy, czy się uda. Zaczynamy teraz od oczywiście zupgrade'owania naszych atrybutów, tak więc mamy już Jump Shooter poziom 19, moi drodzy, 19 poziom. Mamy off day, tak więc no co zrobimy tym razem w dniu wolnym? A postanowiłem spotkać się z naszymi koleżkami z drużyny, co poprawi nasze chemistry, czyli nasze dogadywanie się na boisku, no i też poza nim. Zobaczmy jeszcze, jak tam z naszymi minutami. No jesteśmy już ósmym zawodnikiem tego zespołu, 19 minut, tak więc no już nam tutaj troszeczkę wzrosło. Co ciekawe, Carmelo Anthony ma tych minut tylko 28. No i nie pozostało nam nic innego, jak rozpocząć mecz.
Welcome, everyone, to
No to są derby Nowego Jorku, tak więc New York Knicks kontra Brooklyn Nets.
Greg Anthony and Clark Kellogg alongside.
No i rozpoczynamy to spotkanie, tak więc jest to drugi mecz naszej postaci Frequency Vibrations, chociaż już chyba go tak nie nazywają, bo to po prostu była ta reżyserowana, ten pierwszy reżyserowany sezon, kiedy nazywaliśmy się właśnie Frequency Vibrations, teraz nazywamy się już tylko Damien Brock, ale to mi wystarcza, przecież tak się w końcu nazywam.
Games showing
Więc wchodzimy na boisko, pierwsza akcja i 5:30 do końca pierwszej kwarty, 9-10.
screen by Smith.
Pierwsza akcja, Afflalo i już proszę bardzo, ile? 10 sekund jestem na boisku i już pierwsza asysta.
Dishes to Freak.
Zobaczcie tutaj, 3 minuty minęły pierwszej. Ale co?
They get it back.
Miał być taki piękny wsad, a był blok, no nie wierzę, nie wierzę. 18-18, piłka w moich rękach, piłkę mam niby troszeczkę za długo, ale jest jeszcze, udało się nabić Barbosę na faul, no i mamy dwa rzuty osobiste. Szkoda, że nie ma and one.
Here playing
No ale co, pierwszy siedzi jak najbardziej. No ja chyba jeszcze nikt nie, zdarzyło mi się chyba raz nie trafić rzutu osobistego, ale bądź co bądź Damien Brock w rzutach osobistych jest chyba mistrzem, tak więc będziemy się starać, żeby nasza skuteczność za 3, tak jak i skuteczność właśnie... O, jest przechwyt! Ależ pięknie! Przechwyt, no i co teraz? Co z tą akcją zrobi nasz zawodnik?
Chwilę pomyślałem, jest Smith. BUM! Trójeczka! Proszę bardzo, tak więc już z 18-18 zrobiliśmy w bardzo szybkim tempie 23-19, a tutaj oddał mi piłkę, tak jest, siedzi. Fast break score i proszę bardzo, zobaczcie ten nasz run 12-4, więc Brooklyn na kolanach. Uwaga, wchodzę pod kosz, pięknie tym razem dwutaktem, nie chciałem już wkładać piłki do kosza, nie chciałem robić wsadu, bo bałem się o kolejny blok. A tutaj już końcowa pierwszej kwarty, jeszcze rzut, ale już i tak chyba nie byłby zaliczony. No tak więc pierwsza kwarta kończy się wynikiem 27-19. Myślę, że głównie dzięki właśnie naszym poczynaniom na boisku. Zobaczcie, no 6 punktów, 2 asysty, 66% z gry. O, tutaj Brook Lopez pięknie jest kolejna asysta. No z początku wydawało się, że ten rzut Lopeza nie ma prawa trafić do kosza. I czy będzie tak jest? Jest pierwsza zbiórka w tym spotkaniu. Piłka do Anthony'ego. Antony pod koszem. Oj, to miała być asysta. Antony. No, gwiazda takiego formatu nie powinna, nie może, po prostu nie może takich piłek marnować. Tutaj jeszcze niepotrzebny faul. No, Antony znowu osamotniony. Antony w końcu jest, udało się. No i mamy którą czwartą asystę. Tak więc naprawdę no, te statystyki tego spotkania wyglądają bardzo obiecująco. Sfaulowałem z naszego przeciwnika i jeszcze miał and one. No mimo wszystko myślę, że to był dobry faul. No i po prostu dużo szczęścia miał. To jest chyba bodajże Jarrett Jack. Ależ trójka.
They can't guard us on the perimeter. Let's spread the floor and isolate up top. Spacing, fellas. Spacing!
<laughs> Jak nasz zawodnik popijał tą wodę. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jeśli nie, w sobie cofnijcie. Jest kolejna asysta, pięknie. 5 punktów i 5 asyst, tak więc mamy tutaj te osiągnięcia cały czas. A tutaj trójeczka, zostałem osamotniony, jest pięknie, ależ wykorzystuję tę okazję jedna za drugą. 9 punktów już na koncie, a tutaj znowu Jack, tym razem nie trafia, no i jest druga zbiórka w tym spotkaniu. No Antony, dawaj, dobry screen dostałeś i... Ach, już myślałem, że to wypadnie, ale pięknie, jest trójeczka, jest asysta. I tam mieliśmy run 13-5 bodajże. No a tutaj, jak widzieliście, no chciałem z dwutaktu cisnąć, zauważyłem wysokiego Lopeza pod koszem, troszeczkę się przestraszyłem, dlatego postanowiłem podać tą piłkę do bodajże Porzingisa.
No jednak on nie złapał.
Following this one, that game is the first and last of their home You know, there's no better guarded closely.
No trzeba powiedzieć, że to podanie było złe po prostu i dlatego nie dotarło do naszego wysokiego, młodego zawodnika.
Calderon kicks to Freak. It's Carmelo Anthony on the wing.
A tutaj Anthony pięknie na obwodzie.
And in from deep. Going on this run.
Chyba to była kolejna trójeczka naszej niesamowitej gwiazdy. A więc już 8 asyst, no i niestety jest strata. Strata. Jack wykorzystał to, że chciałem się kiwać w środku boiska.
Scores for only the second time tonight. Now 2 for 6 from the field.
No ale teraz miejmy nadzieję, że oddam jakiś porządny strzał. No dawaj, Porzingis, zasłonę.
9 points in the game so far.
Wbijamy pod kosz! No i znowu zostałem zblokowany, niestety.
5 of 8 from three-point land.
No nic, no trzeba się uczyć na błędach, czyli trzeba będzie brać pod uwagę to, że wysocy zawodnicy są w pobliżu, no to wtedy nie pakujemy piłki do kosza, tylko po prostu używamy dwutaktu, no i layupów.
That's good. Can't hit. Good work
I wtedy mamy szansę jeszcze nabić danego zawodnika na faul i na rzuty osobiste.
Here's Porzingis.
No tutaj Porzingis, a i jeszcze zebrał. Jest trójeczka, jestem sam, open, aj, aj, aj. To powinna być trójka naszego zawodnika. No jeśli w tamtym sezonie byliśmy najlepiej rzucającym zawodnikiem w całej NBA za 3, no to trzeba to tutaj pokazywać.
Anthony, the pass to Calderon.
No właśnie, czy tym razem wejdzie? Tak jest! Pięknie! Proszę bardzo, i 12 punktów, 2 na 3, rzuty za 3 punkty, doskonała skuteczność. No a tutaj coast to coast, zobaczcie, jak się zaczęli usuwać. No jak widzą rozpędzonego Damiena Brocka, no to po prostu muszą uciekać. O tutaj Jack, no i właśnie, zauważyłem, że wysoki zawodnik już do mnie zmierza. Wolałem oddać piłkę Smithowi i zaliczyć asystę, niż zaliczyć zblokowany strzał.
Finding the open man.
Tutaj jeszcze Jack z dystansu, no i tym samym kończymy pierwszą połowę 60-50. No i posłuchajmy wywiadu oraz trenera.
Brings
Well, a double-double already in the books for you, and we're only at the half. Do you see them trying to throw different looks at you to slow you down?
Yeah, I expect that they might. But at the same time, we're going to have an answer for that because the rest of this team just as dangerous on the offense as me.
Kevin, an interesting response. Over to you.
Okay, that was some strong work in the first half. Let's talk about what we got to do to keep this crowd out of the game. They look absolutely helpless out there to contain our low post offense. And the more that continues in the second half, the more beat up and dejected they're going to be. I did like the scoring punch we got off the bench. That heated things up for us when we had to have a little something extra. And let me touch on tempo for a second. We're not out to use the whole shot clock, but I would like to see us get set up offensively.
Nobody gave us a chance tonight, but we're right where I thought we'd be. But still, we're a long way from done. So let's keep our effort at 100% all the way to the end.
Dobra, będziemy oczywiście cię słuchać, trenerze. I co miałem powiedzieć? No tak, że mamy double-double, chyba pierwsze double-double w karierze. Jeśli się mylę, możecie mnie poprawić, ale nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek zdobył dwie dwupunktowe zdobycze. No a tym razem mamy już 14 punktów i 10 asyst i to tylko w pierwszej połowie, tak więc no aż naprawdę nie mogę się doczekać, co sam pokażę w połowie drugiej. No i tak, mamy też tutaj polecenia od trenera, żebyśmy zabierali czas, żebyśmy troszeczkę grali na czas. No i też trener postanowił mnie tutaj posadzić na ławce i koniec meczu! Co to ma znaczyć? Przecież mieliśmy taką przewagę punktową, a mecz się zakończył porażką 102-114. No ja w to nie wierzę. Przecież trenerze, wiesz, że to jest twoja wina, że posadziłeś mnie na ławce przez półtorej kwarty. To jest tylko i wyłącznie twoja wina. 935 monet zarobione za to spotkanie, tak więc całkiem przyzwoita ilość. No i podsumujmy to spotkanie, czyli 20 minut, 14 punktów, 5 zbiórek, 11 asyst, 1 przechwyt, 1 blok, 2 straty, 5 na 8 z gry, 2 na 3 rzutów za 3, 2 na 2 100% skuteczność rzutów osobistych, 0 zbiórek ofensywnych, 2 faule i 11 punktów na plusie. Chyba jestem najlepszym zawodnikiem tego spotkania naszej drużyny. Za 39 punktów ja byłem odpowiedzialny. No i 0, nie, 1 wsad, no i oczywiście jestem zdrowy. Więc moi drodzy, to jest naprawdę cudowny mecz. Ja się będę z wami żegnał, trzymajcie się bardzo cieplutko, no mam nadzieję, że się podobało. No i co? Do następnego, siemano!